A więc witam was w poradniku, yy, poradniku z robienia modpacka, więc modpack. Wejdziecie sobie yy, w, najpierw yy, jak macie takie albo wyszukiwujecie My Games, dwa, macie, macie to możecie przenieść. Idziemy. Możemy nowy folder, na przykład, nie wiem, nazwijmy go, nie wiem, mody. Zrobimy tak. O. Ctrl C na przykład. Ctrl V. Tutaj. Się przetwarza, tak, tak. Ej, a w ogóle jeśli chcecie tutaj ten, wszystkie mody, to musicie zależy od jak, jak, jakie chcecie, no nie? No i te, te jak są wszystkie, jakie chcecie, tutaj do, do, dodaj do WinRara, WinRAR, dodaj jako WinRAR, RAR. I nasza nie będzie to zip, RAR chyba, RAR, no. Dajcie sobie e, mody RAR, nazwa, nazwa, nazywacie, jest gotowe. Sprawdzacie, czy to jest na przykład. Jest, no to tak. W przeglądarę. Dajcie sobie, nie wiem, na przykład podpis mega, bo to może być mega, byle co, nawet e, e, moc. Dajcie sobie mega. Podaj, podaj plik. Będziecie na, macie zapisane na pulpicie, na pulpicie mody RAR. Tutaj czekacie, się to renderuje. Ja sobie poczekam. Dzisiaj jesteśmy z kamerką, więc no. To jest tak, w poradniku znaczy. Czekamy. Się pobierze. Ja, ja sobie wolę poczekać. Bierze, no nie? Weźmy to. Więc czekam, aż się pobierze.
To działa w farmingu dwadzieścia dwa, W, dziewiętnaście i wszystkie farmingi jakie są. Nie wiem, jest chyba piętnaście i wszystkie jakie są ogólnie. Do dwudziestej piątej. Wszystkich. Samo w Eurotrucku to w Eurotrucku też by to działało. Ale daję na przykładzie, wiecie, w przykładzie farmingu. Y, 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 na przykład. Też musicie czekać, nie przy... To, że jest mało modów, to ja czekam. Mało modów, jak było więcej, to mało, to wiecie. Czekamy. W ogóle ile mi bo wyrenderuję. Czekamy, czekamy. Chyba. Jak się pobierze, no nie. Na przykładzie wam pokażę, że będziecie tutaj U, macie taki link, to coś. To jest kopiuj i na przykład jak chcecie pisać koledze, nie wiem, teraz wam pokażę, że Pardon, nie. Bo wiecie jak się wysyła, więc wiecie, chcecie wysłać, nie wiem, na przykład na ekipa, nie wiem, tu, Ctrl, V, Enter i wysyłacie i tyle. To jest na ko- więc co? Czekajcie tylko. Ja dziękuję za oglądanie. Zostawcie suba, suba i łapkę w górę. Łapkę w górę. No i co? Żółwik dla was. Cześć.